Siema, z tej strony VvojteroxX i dzisiaj was witam w filmiku Block Shuffle. Dzisiaj ze mną jest Five, Magowski, Bury, P G Okol i Nesko. I jesteśmy w trochę większym składzie niż na Dead Swapie i mam nadzieję, że tak zostanie. I o co chodzi w Block Shuffle? W Block Shuffle chodzi o to, że mamy pięć minut na, żeby stanąć na jakimś bloku, który nam wybierze, nie? Jeśli ktoś nie stanie na tym bloku, to po prostu umiera. Jakieś pytania? Ktoś coś? Nie?
Nie, żadnych.
Możemy zaczynać. Okej, no to zostawcie suba, łapkę w górę i zaczynamy.
To jest.
Lecimy.
Unlucky, ja muszę dynię znaleźć.
No to ja właśnie jestem na pustyni. Ej, wiecie, co ja mam? Ciasto.
Ja mam dynię, ku...
Hmm.
Ja mam ciasto.
Ja mam kaktus.
A wiecie, co ja mam? Muszę stanąć, muszę stanąć na...
O nie, to
Bruni Standa, musisz wioskę znaleźć.
Na birch logu. Muszę stanąć. Na birch logu.
Ja nie mogę.
Nie, no to ma najłatwiej.
Ja ciasto dostałem.
Ale ja jestem... Ale ja się zrespiłem na bagnach, gościu. Na bagnach się zrespiłem. Mamy jeszcze cztery minuty.
Niebieski beton.
Tam na prawo widzicie czas. Ile mamy i jaki blok potrzebuję. No. Czasami będziecie widzieć z perspektyw innych osób. Miejmy nadzieję. Dobra. No nie, i teraz sawannę mam, gościu. I gdzie ja mam znaleźć birch logi? O, wioskę mam. O, PogChamp! I mam przy tym tego. Będzie las, będzie las normalny. Pewnie birch logi tam będą. Aha, ej, Bury, jak ty umarłeś, to ty się zrespiłeś normalnie?
Mm, tak, w tym, tam gdzie byliśmy na początku się zrespiłem.
A, no to ja tam będę miał birch logi. No to ja się zabijam.
Budowanie.
Birch log, już rozwalam drzewa. I
Ja muszę dynię znaleźć i jeszcze nożyce potrzebuję, żeby ją...
mam.
Oszyc, no to trochę unlucky.
Ja muszę znaleźć pias.
Ja sobie już itemki porobię. Ja już mam birch loga zrobionego. A czy, wiecie, tu nie chodzi, że wy umrzecie, tylko że wy za każdy blok dostaniecie skora, nie?
Mm.
Widzicie? O!
Mhm.
Musicie shiftować na tym bloku, bo zapomniałem. Zobaczmy, ja na spectata wejdę i zob- zobaczę, jak inni sobie radzą, spoko? A dobra, Five sobie nie poradzi, bo już widać. Ej, ty byłeś w tym samym miejscu co ja, na lewo jest ciebie wioska. O, dynię znalazłem, koło Burego są.
Mm. Koło mnie też są.
No, nie no koks.
Oj, piasek widziałem.
Bury, bury, dawaj kordy. Bury, dawaj kordy.
Pia piasek, Bury. Dawaj.
Jest, jest pias!
Shiftuj, shiftuj, musisz shiftować na tym bloku.
W sensie...
Ty, ale nie no, Bury już znalazł też. To już trzy osoby znalazły, tak? Czy cztery?
O, dobra, Nesko.
Cztery.
A ty, Nesko, co masz?
P G, Okol i Nesko.
Ja mam dynię, kur... A jestem dziś w górach, na początku byłem, to... Pryzmaryt teraz mam, nie?
Brown mushroom, brown mushroom, ja wiem, gdzie były mushromy.
Blok. Bondok.
Patrzcie, patrzcie zaraz na czat.
Ja też zaraz wygram. Mój brown mushroom, a pamiętacie tego dużego tego na spawnie?
Patrz, patrz działa. Znalazłem, pierwszy byłem.
Dobra, musimy szybko zdobyć ten brown mushroom, kurde.
To nieźle, ja muszę...
Już jestem.
Proszę dwa, dziękuję.
A Nesko ma najgorzej, on ma najgorsze bloki.
No.
Ja miałem najpierw <laughs> Birch Loga, później miałem jeszcze tego, Brown Mushroom. Zaraz będę miał albo coś trudnego, albo coś najłatwiejszego znowu.
I ukośnik seed.
O, w ogóle powiedzcie, czy byście chcieli mm, na przykład Minecraft V R, bo akurat mógłbym nagrać coś z V R-a, najlepiej Minecrafta lub coś innego byście chcieli, nie wiem, piszcie w komentarzach swoje pomysły, nie?
Horror. Horrory.
No.
Horrory?
Horrory.
Nie.
Tak. No horrory najlepsze są na V R. Mm, dziewiętnaście sekund.
Oj.
E, zero punktów. Uhu! Tak, tak, w końcu coś, w końcu coś prostego.
A!
Jest.
Ej,
A, a ja...
Znowu mam Brown Mushroom.
VvojteroxX, byłeś koło mnie, lol.
Co jest?
Właśnie.
Ja teraz, ja tylko wełnę teraz potrzebuję mieć.
A wiesz, że ja mam Brown Mushroom znowu?
Jest. To tak trochę głupie.
No, trochę słabo, ale dobra.
Co to jest? Ty, a, i.
Nie wierzę, ty, ty umiesz angielski?
Znaczy nie znam tych bloków, nie?
Klej.
To jest...
Klej. Dosłownie możesz znaleźć w każdym, w każdej rzece.
Nie, to jest glina. Aha, to jest glina, dobra.
Jeju, nie wierzę. English, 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 halo, halo.
Ja się pytałem, co to jest za blok, bo nie wiedziałem ten, o to mi chodziło.
Tak, tak.
No, tak.
No dobra, weź już nie troluj, przecież wiemy, że angielskiego nie umiesz. Inaczej byś zdawał z angielskiego w tym roku. Dobra, uwaga. Mam to samo, więc...
Black Concrete.
Nice.
Kurde.
Dobra.
O, Nesko, co miałeś?
Czarną wełnę.
A, no to łatwo.
No mówiłem, to akurat łatwe.
Ej, ja...
A ty co, Bury, masz?
Mam pół serca, a jestem przy tym bloku, którego potrzebuję.
Magowski, co ty masz za blok?
Black Concrete.
Ale weź mnie debil.
Dobra. P G Okol, radzisz sobie? Tak, okej. Radzi sobie chyba.
O.
E, speedrun rekord.
Gościu, ale mam szczęście!
Ja mam komposter. Komposter.
Black Concrete.
No ej, nie mogę.
Nice. Dobra, S. Black Concrete.
Co to było komposter? Ta, to był ten, ten z drewna.
Kompost. To easy.
Nie, ale ja mam kociołek, a jestem na bagnie.
A co masz, P G Okol? Co, co masz teraz?
Nie mogę, dre- no mam tego. Mam dym, d- ciemnodębowe pieni i nie mogę przerobić drewna. Super gra.
Pamiętajcie, że to ostatnia runda, więc zostawcie suba, to może wygram. Komposter się tak robi, no to wygrałem.
Co jest z tym nie tak?
Mam komposter.
Drewno mi nie działa.
Pokczam. No.
Drewno mi nie działa.
No i wygrałem. Super. No to tak, jeszcze dwie osoby muszę znaleźć. Co ty masz, P G Okol, za blok?
Dark Oak Log.
Ej, VvojteroxX, myślisz, że na tym bagnie jest y, ten? Chatka wiedźmy?
A po co ci?
No bo ja mam ten, y, kociołek.
To zrób go.
To żelazo szukaj.
W sumie.
Five, co ty masz za blok?
Ja nie mam, wystarczy wyjść z serwera i resetuję.
Dobra, mam jak...
A.
Ja mam laga.
Dobra, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i koniec.
Ja mam laga na przykład. Pięć.
Hmm, szkoda.
Ja mam chesta, ale już kończymy. Ile mieliście tego skora na prawo? Ile macie pokazane?
Dwa.
To?
Zero.
Ja miałem trzy, cztery.
Jeden!
Cztery masz, Magowski?
Nie, ty miałeś cztery, ja miałem trzy, bo ostatniego nie, zdo- nie zdążyłem.
No ja dwa mam.
Ja zero.
Ja mam jeden.
Dobra, no to tak, dziękuję całej ekipie za nagrywanie, ciekawie było, ja oczywiście wygrałem, mam cztery punkty, e, niestety mm, Bury musiał pójść z niewiadomych przyczyn, po prostu chyba się wkurzył, że nie wygrał. E, no to co? No, żegnamy się wszyscy, do następnego, zostawcie suba, łapkę w górę, no i siema.